Co myślicie o relacji Friends with Benefits? W skrócie FBW.
Moim zdaniem FBW to najlepszy plan treningowy, jeśli chcesz się.
Nie, chodzi o ten.
Że jak masz przyjaciela i go ruchasz.
Tak?
Tak.
Tak.
Na treningu.
Albo z treningu.
Tutaj zrobimy łączoną odpowiedź, ponieważ ja z moim przyjacielem od treningu mamy FBW i moim zdaniem jest zajebiste, czyż nie?
Tak. Lubię FBW. Robić z moim przyjacielem.
Tak.
Znaczy nie, jakby jak to jest mój przyjaciel, ja mam z nim rozmawiać o moich problemach.
Chyba dobrze. A cię...
Jak mi jest źle, to...
Chyba dobrze.
Uuu, nie, nie!
Uuu.
To nie jest ani trochę dobre, bo mój chłopak jest po to, żeby mnie konkretnie zruchać, a mój przyjaciel jest po to, żeby mnie wysłuchać.
Dang.
No to czemu nie masz mówić o problemach?
A czemu nie możesz mówić mu o problemach, podczas gdy cię rucha w dupę?
A, bo to jest przyjaciel od problemów.
Tak.
Weź przetłumacz na polski.
Co?
Friends with benefits.
Przyjaciel od problemu.
A, no to nie, jeżeli ja mam
Nie.
Źle coś?
problemy
Nie, to znaczy, że jest twoim przyjacielem i się ruchacie.
No ale przetłumacz na polski.
Friends with benefits.
z problemami.
Przyjaciele z benefitami.
A co to znaczy benefity?
A, to jeżeli mój przyjaciel ma problemy...
No, że macie korzyści z tego, że się ruchacie, jesteście przyjaciółmi.
Nie, to już jest trochę nadinterpretacja.
Moim zdaniem tak to jest.
Żanetka! Żanetka!
Edyta.
Nie, bo jeżeli mój przyjaciel ma problemy faktycznie, jestem jego przyjaciółką, to mogę z nim o nich pogadać, nie?
To myślę, że stosujesz dwóch tych.